Hej kochani, w tym tutorialu pokażę Wam, jak można wykorzystać darmowy program do przygotowania szablonów, które później użyjemy do dekoracji naszych cakesicles na Halloween. Nie wiem, czy znacie ten program, ale program Canva jest darmową aplikacją, która jest dostępna przez internet. Wystarczy wejść na canva.com i założyć u nich darmowe konto. Do przygotowania tego projektu wystarczy nam właśnie darmowe konto. Chociaż bardzo polecam Canvę, również wersję Pro, czyli tą płatną. Ma ona dużo więcej funkcji i można ją wykorzystać do naprawdę wielu, wielu projektów. Do tego projektu jednak wystarczy nam darmowa ich wersja. Więc, żeby przygotować sobie szablony do naszych cakesicles, musimy poszukać sobie jakiś grafik, które później wytniemy w papierze albo w folii szablonowej. Wchodzimy sobie na Canvę. Tutaj nie będę Wam pokazywać już, jak się zakłada darmowe konto na Canvie, bo myślę, że każdy z Was będzie w stanie to zrobić bez mojej pomocy. W każdym razie, kiedy już będziecie mieli konto na Canvie, wchodzimy sobie tutaj, otwieramy nowy projekt i teraz wybieramy sobie rozmiar niestandardowy. Jaki ten rozmiar ma być? Żebyście wiedzieli, jakiego rozmiaru potrzebny Wam jest projekt, musicie wymierzyć dobrze Wasz cakesicle. Zrobiony już cakesicle, po prostu bierzemy linijkę i mierzymy sobie szerokość i wysokość naszego cakesicle. Zwróćcie uwagę, że moja forma na cakesicle, jej dolna część jest szersza niż górna. Górna po prostu tak jakby ma zaokrąglone brzegi, które tą część górną, powierzchnię górną mojego cakesicle pomniejszają troszeczkę. Więc ja po prostu wzięłam sobie linijkę i wymierzyłam tą część górną mojego cakesicle, na którym mój wzór musi się zmieścić. W moim przypadku mój cakesicle ma, ja tutaj operuję w calach, ale oczywiście możecie sobie zmienić to na milimetry czy centymetry. Tutaj jest opcja wyboru, więc ja sobie to wybiorę w inchach, czyli w calach. Wy możecie to wybrać w jakiejkolwiek mierze Wam odpowiada.
Więc mój cakesicle ma 1,25 cala szerokości, a wysokości ma 2,5 cala. I teraz trzeba tutaj pamiętać o jednej rzeczy. Każdy projekt w Canvie ma margines. Więc ja tutaj znalazłam informację, że Canva do projektu dodaje 0,125 cala z każdej strony, within each edge of your document. Więc o tyle musimy powiększyć nasz projekt. Wrócę tutaj do moich rozmiarów, więc tak jak wspominałam, ja obliczyłam, wymierzyłam raczej, że mój cakesicle ma 1,25 szerokości plus ten margines, który Canva doliczy, 1,25 z każdej strony, czyli razem 1 czwarta, kropka 25. Czyli 1,25 to jest rozmiar mojego cakesicle i do niego doliczam jeszcze kropka 25, czyli razem mam 1,5. Wysokość tak samo, u mnie to 2,5 cala plus pół cala jeszcze doliczy Canva na margines, więc razem 2,75. I tworzymy nowy projekt. I teraz zobaczycie, o co to chodzi z tymi marginesami. Zauważcie tutaj, ja sobie właśnie jeszcze tutaj Wam powiem, że w momencie jak otworzycie projekt, musicie wejść sobie tutaj na Canvie i zaznaczyć, aby pokazywało linijki i prowadnice i marginesy. To Wam ułatwi trochę sprawę. W tym momencie ten margines tutaj, on jest zaznaczony na Waszym projekcie i wiadomo, gdzie się znajduje. Po to dodajemy ten margines, po to ja go dodałam w tym moim obliczeniu rozmiaru mojego projektu, ponieważ chcę się upewnić, że w momencie jak ten projekt wydrukuję, nic z mojego projektu nie zostanie obcięte. A w tej chwili tutaj, jeżeli umieścimy projekt między tymi kreskowanymi linijkami, on się wydrukuje w całości. Jeżeli wyjdziemy poza ten margines tutaj, w tym momencie ta część tu, cokolwiek by tu wystawało, zostanie obcięta. Dlatego jest ważne, abyście wymierzyli swój cakesicle, tą powierzchnię, na której chcecie umieścić wzór i wtedy w Canvie dodali tą nadwyżkę marginesu. Dobrze, mam nadzieję, że to jest dla każdego zrozumiałe, o co chodzi. W każdym razie, teraz możemy zacząć przygotowywać swój projekt. Więc moim pierwszym szablonem były nietoperze. W Canvie macie bardzo dużo elementów, które są darmowe. Wystarczy kliknąć tutaj w elementy i tutaj nawet możecie sobie wpisać bats, czy tam nietoperze, nie wiem, czy po polsku też zadziała, wydaje mi się, że tak.
Proszę bardzo, działa tak samo, więc super. I teraz słuchajcie, te, które są zaznaczone tutaj taką koroną, to są płatne elementy. A te elementy bez tego znaczka są darmowe i można je wykorzystać do projektu. Wybierzcie sobie takiego nietoperza, który będzie miał jak najmniej malutkich detali, ponieważ później, jeżeli wycinacie szablon ploterem, no to żaden problem, bo ploter za Was to wytnie. Jeżeli jednak będziecie wycinać to skalpelem ręcznie, na przykład w folii szablonowej czy w grubszym papierze, wycinanie malutkich detali skalpelem jest bardzo uciążliwe. Więc lepiej wybrać sobie taki projekt, taką grafikę, która ma jak najmniej jakichś tutaj po prostu malutkich detali, które później byśmy się męczyli je wycinając. Dobrze. Ten nietoperz jest bardzo fajny, prosty, duży, będzie go nam prosto wyciąć i później będzie nam go prosto wypełnić ganache lub roztopioną czekoladą, zależy od tego, co zechcecie użyć. Więc mam pierwszego nietoperza, ja go sobie tutaj ustawiam. Canva jest o tyle fajna, że od razu z automatu właściwie ustawia nam to między marginesami. Mój nietoperz pierwszy był troszeczkę pod kątem, więc przekręcę go sobie mniej więcej w ten sposób. Tutaj jego skrzydło mieści się na granicy marginesu. Tutaj mogę go jeszcze troszeczkę rozciągnąć, żeby się zmieścił. Ważne jest to, żeby po prostu mieścił się w środku tych linijek tutaj kreseczek. Teraz po prostu skopiuję sobie tego nietoperza, wkleję jeszcze raz. Przesunę go troszeczkę pod kątem w ten sposób i tego drugiego nietoperza zmniejszę. Możemy go sobie ustawić tutaj po środku. I miałam u siebie 3 nietoperze, więc dodam jeszcze ostatniego. Ten ostatni był pod tym kątem, więc one tak wyglądają, jakby po prostu leciały. I tego ostatniego zrobimy mniejszego. A przesuwając te obrazki, Canva od razu pokazuje Wam, gdzie jest środek, więc możemy sobie je umieścić wszystkie tak, żeby były jeden nad drugim. Bardzo to pożyteczne. Rozmieścimy sobie je jakoś tak, żeby było w miarę w równych odległościach. I to mniej więcej już dobrze wygląda. Możemy go jeszcze ciut tutaj przekręcić. Ok, pierwszy projekt mamy gotowy. A możemy sobie dodać drugi projekt. Po prostu dodać stronę i na moim drugim projekcie miałam dynię.
Więc szukam sobie tutaj jakiejś dyni. Możemy wziąć tą dynię i również powiększyć ją do rozmiaru naszego projektu. Super, dobra. Możemy teraz zrobić jeszcze jedną. Zobaczymy, czy mamy jakieś ciekawe czaszki. Ok. Ta czaszka będzie w miarę prosta do wycięcia. Musicie też zwrócić uwagę, kiedy szukacie tych grafik, żeby one były po prostu w miarę proste, bez wielu detali. Ta czaszka będzie ok. Jeżeli chcielibyście na przykład coś takiego, to już jest trudniejsze do wycięcia, bo wyobraźcie sobie, jak będzie wyglądało ręczne wycinanie tych wszystkich zębów. A jeszcze w dość małym rozmiarze. Więc odpuściłabym sobie coś takiego i raczej wybierałabym grafiki, które są w miarę proste. Zróbmy sobie tą. Ok. I teraz, moi drodzy, przy wycinaniu tej grafiki musicie zwrócić uwagę, co będziecie wycinać i w jaki sposób. Tutaj ta czaszka ma oczodoły i tą część czarną będziemy chcieli wypełnić czekoladą lub ganache. Więc te oczodoły będą, że tak powiem, prześwitywały kolorem czekolady, którym jest obłożony nasz cakesicle. Więc to wytniemy, te wszystkie czarne miejsca wytniemy, żeby one były po prostu otworem. Ale musicie się zastanowić, co zrobić wtedy z oczami i z tym nosem, bo jeżeli wytniemy tą czarną część, no to oczy nie będą do niczego, że tak powiem, miały się czego trzymać. Więc wycinając później taki szablon, musicie sobie po prostu wyciąć te oczy dookoła, ale zostawić taki pasek, który będzie łączył jeden oczodół z drugim i z tą częścią tutaj. Czyli po prostu spróbuję Wam to wyjaśnić w ten sposób. Na przykładzie, zobaczcie, coś takiego. Po prostu w momencie wycinania będziemy wycinać to czarne, tak jak wspomniałam, żeby to było otworem, ale tutaj po bokach nie wytniecie dookoła, tylko po prostu zostawicie sobie mały pasek, jak najmniejszy, w miarę możliwości waszych operowania skalpelem. Zostawicie sobie po prostu taki mały pasek tego plastiku, czyli tej folii szablonowej, która będzie trzymała ten oczodół z resztą, czyli tutaj z tym plastikiem, bo ta część biała będzie naszym folią szablonową, a czarną część wycinamy. Czyli ta część to będzie plastik. Ok? Czyli wycinamy tą część, wycinamy to wszystko czarne i zostawiamy sobie tutaj po prostu białe paski, których nie wycinamy, one będą połączone z resztą folii szablonowej i w tym momencie te oczodoły będą w miejscu, w którym chcemy, żeby były. I tak samo musimy połączyć nos, bo nos, jeżeli byśmy w tej chwili wycięli dookoła, no to po prostu ta część, jeżeli to wszystko wytniemy, no to ta część się nie będzie miała czego trzymać. Więc nos też sobie, że tak powiem, uziemimy. I drugi raz to samo, przeniesiemy sobie to tutaj. Tak jak powiedziałam przed chwilą, spróbujcie to później wycinając zrobić ten pasek po prostu węższy, bo nie chcemy, żeby te detale było widać, tak? Chodzi nam tylko o to, żeby po prostu te części zostały w tym miejscu tego szablonu, bo tak jak wspominałam, jeżeli tutaj nie połączymy tego z resztą folii rantowej, no to te oczodoły nam, że tak powiem, wypadną i będzie jedna cała powierzchnia i zostanie nam czaszka bez oczu, bez nosa. Ok? Ten detal tutaj, jak wspomniałam wcześniej, jeżeli będziecie używać plotera, to to jest oczywiście bardzo proste do zrobienia. Niestety, jeżeli będziecie to wycinać ręcznie, no to będzie troszeczkę trudniej, ale dacie radę. To są po prostu malutkie kawałki, malutkie detale do wycięcia, ale nie jest najgorzej, że tak powiem. Można zamiast wycinania tych białych pasków tutaj po prostu wyciąć całość i zostawić w ten sposób. Ok. Dobrze, mamy trzy wzorki. Na razie myślę, że to wystarczy. Mam nadzieję, że zrozumieliście całą puentę tego, jak to się robi. Więc teraz, co musimy z tym zrobić projektem? Wydrukować go po prostu. Klikamy sobie tutaj w udostępnij, pobieramy plik i zmieniamy tutaj z PNG na PDF, może być standardowy, może być do druku, to naprawdę nie ma różnicy. I pobieramy ten plik. W momencie jak plik pobierzemy, otwieramy go, mamy te nasze trzy wzorki i tak przygotowane po prostu drukujemy.
Po wydrukowaniu tych wzorków musimy sobie teraz je po prostu wyciąć w folii lub w papierze śniadaniowym. Jeżeli ktoś nie ma folii szablonowej, można użyć papieru śniadaniowego, jednak naprawdę polecam kupić sobie folię szablonową, ponieważ jest bardziej trwała. Wycinanie szablonu w papierze śniadaniowym jest praktycznie do użycia na jeden raz, bo taki papier przy używaniu go do szablonu no, zniszczy nam się dosyć szybko, to nie jest materiał trwały, więc polecam kupić sobie folię szablonową i wyciąć te wzorki w folii szablonowej. Kiedy macie już przygotowany wzór szablonu, dobrze jest sobie umieścić tą kartkę, którą przed chwilą wydrukowaliśmy z wzorem, na takiej macie samogojącej albo na innej powierzchni, na której możecie wycinać. Ja przyklejam sobie to do powierzchni, do maty, do stołu, do czegokolwiek, żeby mi po prostu się nie jeździło. Mam tą folię szablonową. Widzicie, zresztą powycinałam poprzednie wzorki. I ustawiacie sobie folię na szabloniku. Folię również przyklejamy do powierzchni, żeby to trzymało się w miejscu. I wtedy możemy po prostu skalpelem wycinać wzór przez folię. To jest dosyć, że tak powiem, <laughs> ciężka praca, w zależności od tego, jak grubą macie tą folię. Moja folia jest 0,25 mm, więc jest stosunkowo cienka, ale wystarczająca do uzyskania odpowiedniego efektu na moim cakesicle, używając do tego ganache. Także skalpel, wycinamy sobie wzorek, później wycinamy sobie oczywiście kwadrat czy prostokąt, na którym chcecie, żeby ten wzór był. Tutaj zobaczcie, że ja dołączyłam czy przyłożyłam moją folię z brzegiem kartki, co nie zostawia mi tutaj dużo miejsca. Jeżeli jesteście praworęczni, czyli szablon będziecie na cakesicle trzymali lewą ręką, warto sobie wtedy po prostu tą folię troszeczkę przesunąć, żebyście mieli tutaj za co ten szablon złapać, tak?
Czyli w ten sposób. No i wtedy po prostu wycinamy i tak jak powiedziałam już później nożyczkami czy skalpelem, obojętnie wycinacie sobie wycięty już szablon. Kiedy wytniecie już swoje szabloniki, no po prostu będą one wyglądały w ten sposób. Moje się tutaj już lekko przybrudziły od używania. To była czaszka, dynia i nietoperze. I w następnym odcinku tego tutorialu zobaczycie, jak używam tych szablonów do udekorowania moich cakesicles na Halloween.